O tym, jak się takie seriale robi, o prawnikach czy o procesach. Czy wy jak przygotowujecie, bo ja wiem, że to w dużym stopniu zależy od scenarzysty, ale, ale może od aktora, który kreuje taką rolę prawnika, to też w jakiś sposób. Czy wy bierzecie pod uwagę, jak to naprawdę jest? Czy, czy, czy znacie kodeksy, czy czytacie przepisy, albo no, metody, metody jakieś kryminalistyczne, które są, to, to czy, czy, czy to się w ogóle bierze pod uwagę?
Myśmy się To znaczy...
Czy też, czy też to, co tu wypływa z tej rozmowy, że raczej na, na, y, nastawiacie się na to, żeby to było ciekawe dla widza? Wszystko jedno, co tam jest.
Tak, no oczywiście, oczywiście, y, oczywiście trafił pan przypadkiem. No oczywiście my y, opieramy się, to znaczy scenarzyści opierają się na, czasami na, na prawdziwej sprawie, ale z różnych powodów, również technicznych. My musimy zmieścić, tak jak powiedziałam, e, odcinek ma czterdzieści pięć minut. My musimy ten, ten przypadek opowiedzieć, czy dwa, e, w czterdzieści pięć minut, więc oczywiście, że naginamy. Jeżeli chodzi o mnie, to ja zawsze e, chciałam, żeby Agata była mniej e, taka, taka kryształowa i żeby myliła się i żeby mm, miała więcej dylematów jakichś swoich. E, Jeżeli chodzi o... Na przykład zawsze marzyłam, żeby zobaczyć Agatę nieprzygotowaną, prawda? Ona jest zawsze tak super przygotowana. Przychodzi na salę, ona wie, co się dzieje, wie, w jakiej sprawie uczestniczy, kogo broni i tak dalej. Zawsze się zastanawiałam, czy nie byłoby fajnie, gdyby, gdyby pokazać adwokata, który z różnych powodów, a właśnie na, po to jest film, żeby, żeby można te powody pokazać, jest nieprzygotowany, jest z jakichś powodów niegotowy do, do, do występu. To byłoby może ciekawsze, natomiast prawda jest bardziej autentyczne, być może.
Bardziej autentyczne.
<laughs> Natomiast prawda jest taka, że, że po tych badaniach chyba, które się odbywają, to zdaje się, że publiczność chce widzieć osoby, które są lepsze, to znaczy lepsze niż oni sami, że mają jednak pragnienie oglądać kogoś, kto może być dla nich przykładem. I, i zdaje się, że, że, że ten serial jakby na takie zapotrzebowania odpowiada. Ja, ja w pewien sposób już po, po, po drugim czy po trzecim sezonie przestałam gdzieś z tym walczyć. Próbuję tylko rozegrać te, te moje rzeczy w jakiś tam ciekawy sposób. Natomiast no, rzeczywiście ten serial absolutnie nie jest serialem dokumentalnym. My w ogóle się na zupełnie czymś innym opieramy. My chcemy dostarczać emocji i jakby to nas najbardziej interesuje. No to tyle. Dziękuję Państwu, bo ja będę musiała już iść do pracy.
No, kiedy pani to mówiła, to, to ja bym radził obejrzeć przed laty. Był taki film z wielkim aktorem włoskim, Vittorio De Sica się nazywał.